Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z FIFA piętnaście. Wracamy do niej po długiej przerwie, naprawdę długiej, ja kompletnie w nią nie grałem. Ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie dobry dzień i uda mi się nakopać innym ludziom dość porządnie. W składzie zmieniła się jedna osoba. Birse zastąpił Lichtsteiner, kupiony za osiemset coinsów i to jest jedna zmiana. Kompletnie mnie tutaj nie było, także nie gadamy dłużej, nie boję się dzisiaj nikogo. Każdy, każdy, każdy ma dzisiaj srogi wpierdol. Także zaczynamy od razu, wyszukuję przeciwnika. Zobaczymy, kto jest na tyle odważny, żeby zmierzyć się ze mną. Mam przeciwnika, który ma bardzo brzydkie koszulki i bardzo brzydki herb, yy, mimo tego, że gra Bundesligą i to gra bardzo mocną Bundesligą, której kompletnie się dzisiaj nie boję. To jego barwy wojenne to Chelsea. No jako kibic Arsenalu nie mogę sobie pozwolić na to, żeby coś związane z Chelsea mi dokopało, także no... Sorry kolego, źle dzisiaj trafiłeś. Windmaker, nie krzycz na mnie. To co, zaczynamy z wysokiego C? Torres się pięknie rozpędza, jak na niego. Aj kurde! Aha, aha, ale mielibyśmy otwarcie, ale mielibyśmy otwarcie. Muszę się skupić na grze. I tam już wysyłamy Torresa. Pięknie Torres, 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 Torres. I uwal. W bramkę. Kurwa! No i ktoś, ktoś, środek pola. Nie dajcie wyjść lewemu. Ja mówiłem, że ci chłopie na kopie, no. Za te niebieskie stroje. Nie są to kurczaki. Swoją drogą to paradoks. Pół człowiek, pół kurczak i nie lubi Tottenhamu. To powinna być moja drużyna. Gervinho, aj. Odrobinę szybszy jakbyś był murzynku. A, faul, dobra. De Guzman, no to już to powinien trafić. Kurwa. O, o! O, o! Spalony! Kurwa. Spalony pedały, co się cieszycie? <laughs> A niedobrze, że goś strzelił. Znaczy, no spalony to spalony, ale no... To źle rokuje. No biegnij po to! Jezus, Diamanti. Nie, ty nie jesteś Diamanti, ty jesteś... Kto ty jesteś? Jezus, ja nie pamiętam, jak się moi zawodnicy nazywają. Diamantiego miałem na środkowej pomocy ofensywnej w poprzedniej grze. A ty jesteś Marchetti. Gervinho. Dobrze. Dobre, małpka, dobra.
Brawo, Torres. czterdziesta piąta minuta. To jest to! To jest to! Torres! Pięknie! Dobrze. Zaczął... Pierwszą połowę zaczął wyśmienicie, ale skończył ją przecudownie. No co się nie udało w pierwszej minucie, udało się w czterdziestej piątej. Super. Mówiłem, że ja dzisiaj będę wszystkich kopać. Mówiłem. Wątpiliście w to? Pierwsza połowa jest zdecydowanie moja. No popatrzcie na te statystyki. Eee, <laughs> trochę mam gorsze posiadanie piłki i tak naprawdę nie dużo więcej strzałów, ale to jest zdecydowanie moja połowa, także no kopmy mu dupę dalej, zapraszam. O, o. No to się teraz podziało. Ależ Ogbonna to żeś zrobił. I długa, jego własną bronią go pociśniemy. Tam już Rosji czeka i mamy dwa zero, no. Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Jedna długa piłka przez całe wojsko. To, czego jego niemiecki skład nie był w stanie zrobić przez całą pierwszą połowę, mi wyszło od tak. Na spokoju. trzy zero. <gasps> Ojoj, drugi słupek, no nie. Tak być nie może. Idzie skrzydło. Ale czytam grę. Ale żem to zjebał. Ale Marchetti stoi na posterunku. Ciekawe, czy Lichtsteiner potrafi jakieś zwody. Czyc? No nie potrafi. Uczyłem się ostatnio zwodów. To jest moja jedyna aktywność w tej grze. Korzystając z meczy dwuosobowych z kumplem. W ogóle jakbyście chcieli jakiś taki dwuosobowy mecz zobaczyć, to dajcie znać, jako postaram się namówić. Mam takiego koleżkę Karola, który kupił FIFA pod wpływem mojego grania. I on się dopiero uczy. To jest jego pierwsza FIFA, gramy sobie tego koopa tam od czasu do czasu. Całkiem przyjemnie jest, także jak macie ochotę to zobaczyć, to wiecie co zrobić. Komentarz, że chcecie. Jak się ktoś znajdzie, kto chce, to go zmuszę do nagrania. Kurwa, Rossi mi się zepsuł. Trzeba będzie go wyleczyć. Te statystyki mówią same za siebie. No to jest moja pełna dominacja. Przeciwnik został zniszczony, rozbity na, w drobny mak. No tak, tak grając do, doczołgam się do pierwszej ligi w tempie ekspresowym, także idę wyleczyć skład, bo prawdopodobnie mam dwie kontuzje i zagramy się jeszcze jeden mecz ze względu na to, że mnie dawno nie było. Także widzimy się w kolejnym wyszukiwaniu przeciwnika. Skład wyleczony, a my czekamy na kolejnego przeciwnika. Ten, raz, ten tym razem reprezentuje barwy Manchester United. No i jest to skład z V P L, a tych składów generalnie nie lubię. Mamy Bentekę i Sturridge'a na ataku, wypożyczonego Ramseya. Na lewej jest bodaj Jarvis, na prawej jest Sterling, który jest... No i nie zagramy z nim, także szukamy jeszcze jednego.
Tamten gość jak zobaczył mój skład uciekł. Tutaj mamy... O kurwa. A cóż to jest? Rodriguez... Remi, tu kurwa, Cross, Inform, Isco. Taka bardzo dziwna hybryda, która nie jest w pełni zgrana, ale może mi najebać i to tak mocno. No nie wiem, ruszmy znowu z... No to żeśmy się naruszali. Muniain? Nie wiem co to, ale to całkiem szybkie było. Dobrze, Marchetti. Nie był to trudny strzał, ale w poprzednim meczu Marchetti bronił dobrze, więc w tym już mo- może być gorzej. Torres zza pola karnego. Kurwa, w kosmos. Nie podoba mi się ten mecz. Chuj, jak przegram, to wam go nie pokażę i będzie, że i tak pokonałem wszystkich dzisiaj. Magia montażu, którego nie potrafię. Mam nadzieję, że to jest spalo... Nie, nie jest spalony. Trzeba się ratować takimi piłkami. Toresiątko, bramka, kurde. <gasps> Moje ty piękne, wysokie czoło! Moje czarne, wysokie, kochane czoło! No nie, nie wierzę. Gervinho strzelił bramkę. I to tak z dupy. <laughs> Dobrze. Właśnie się spłaciłeś, Gervinho. Rossi sam na sam? dwa zero? Naprawdę? Przez dwadzieścia pięć minut nie grałem kompletnie niczego i gość robił co chciał, po czym dwie akcje, dwie bramki? Mówiłem, że mu nakopię? Znowu w to wątpiliście? Naprawdę, co z was za widzowie? <laughs> Ale fajnie. Teraz mi gość wpierdoli ze cztery bramki. Ale co tam? Ale mnie tu klepnął. Ojebany. Pójdzie skrzydło? Nie pójdzie skrzydło. Kurwa, Ogbonna! Ja ci poskaczę nad piłką. Co nad polem bawełny poskaczesz, jak tak dalej pójdzie. Przepraszam za to, że ja nie, jest, ja nie jestem rasistą, tylko mnie... No nie no! Co wy robicie? Pierdolony inform. No kurwa, skaczą jak rusałki pierdolone nad tą piłką, no. Mm. Uj. Może się znowu nabiegł? Co Gervinho czaruje? E, nawet poczarował.
Coś czuję, że gość wie, jak zagrać kontrę. <laughs> Jak mi kurwa przeszedł dwóch. O jebany. Co wyście robili w tej obronie? No gość odskoczył w drugą stronę, no. Obawiam się, że jak przegram ten mecz, to mogę zostać bez obrony i wtedy będziecie musieli w komentarzu napisać jakieś propozycje nowych obrońców dla mnie, bo jak oni będą dalej tak skakać, no to wyskaczą sobie zwolnienie. Do, dojdź, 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 dojdź! Pięknie, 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 pięknie! Uciekamy! Uciekamy. trzy jeden, to jest bezpieczna przewaga. Ale rudy bez duszy. <laughs> Lichtsteiner, ty jesteś kawał chłopa. cztery jeden, ja się tak denerwowałem. Mnie tu prawie wszystko wpada w bramkę. Przez was i przez to, że wy wątpicie w to, że ja wygram ten mecz, ja zacząłem w niego wątpić. To jest tylko i wyłącznie wasza wina. Miejcie to na uwadze. Jeżeli ja mówiłem, że poprzedni mecz to jest totalna anihilacja, to to jest dopiero totalna anihilacja przeciwnika. Zobaczcie to. I nawet mam przewagę w posiadaniu piłki. To jest mój mecz. Mój mecz. Marchetti! Ale mnie jebnął. No to mu trzeba przyznać, że to ładne było. Nawet się denerwować nie będę. Faul. No co? Jak nie ma faulu? No przecież mnie go zabił go tam. No to masz chuju. A, a nie chciało mi się nagrać FIFA dzisiaj. A nie chciało mi się. A warto było, warto było. Nie wyszedł bramkarzem. Kurwa mać, Torres! No, Torres. Oby to był Liverpool, Torres. Kurwa, prostszych piłek nie trafia, a takie strzały, które wydawałyby się trudne, po długim rogu, lekko podbite, bez problemu, no. Ale sześć dwa to jest ładny wynik. Wprowadziłem trzy tajne bronie. Jedna nazywa się Pazini, której nie lubię i, i nie jest tajna, i nie jest bronią, ale co ja tam wiem. To jest holenderska mała petarda. Mówiłem. Nawet Inler się ofensywnie ustawił. Biegać nie może, ale...
Ja tylko ręce rozkładam, naprawdę. <laughs> No i co ja mam tu zrobić? Hyc, hyc. Kurwa, co za murzyn! <laughs> Nie wierzę. Jak tu nie kochać tego Gervinho? Trafił mi się Gervinho z Arsenalu. Będzie próbował podać? Nie. Uuu, trójeczka. No rehabilituj się. Sweaty!
Five minutes of added time.
Nawet Pazzini strzelił. To jest chyba moja najwyższa wygrana. Znaczy ta trójka w plecy mi się nie podoba, ale dziewięć bramek strzelonych to dobry wynik chyba, co? Tada! Tak brzmi ten dźwięk. Także generalnie to tyle na dzisiaj.
Ladies and gentlemen.
Wydaje mi się dwa całkiem niezłe mecze, także powrót do FIFA mam całkiem udany. E, tak jak wcześniej wspominałem, jeżeli chcecie zobaczyć jeden z tych meczów koopowych e, z tym niegrającym jeszcze za dobrze kumplem, to dajcie znać. E, w komentarzu to to nagram. Widzimy się pewnie na kanale za kilka dni, jak mnie najdzie na nagranie czegoś. Nie wiem, czy będzie to Isaac, nie wiem, to, czy będzie to FIFA. Chciałbym mieszać te materiały, chociaż na dobrą sprawę zależy to od tego, na co mam ochotę. Zapraszam do lajkowania Facebooka, subskrybowania tego kanału i łapeczkę w górę, jeżeli odcinek się podobał. Bo to jest dla mnie przynajmniej opinia wasza, czy content jest ok, czy nie, czy trzeba coś zmieniać, czy trzeba coś nie zmieniać, zostawiać, także to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i cześć!